Witam kolejny raz. Dzisiaj chciałem zaprezentować miernik częstotliwości FZ200. Jest to miernik częstotliwości do 200 MHz tylko. Po krótki opis panelu przedniego to mamy dwa wejścia: 10 MHz, 200 MHz, przełącznik reset, przełącznik wyboru wejścia 10-200 MHz, zatrzymanie wyniku, tu mamy włącznik sieciowy, przełącznik czasu bramkowania, przełącznik funkcji. Czasy bramkowania to jest 1 setna sekundy, 1/10 sekundy, 1 sekunda, 10 sekund. Przełącznik funkcji to jest od góry, to jest okres sygnału, zliczanie impulsów, test i pomiar częstotliwości. Miernik mamy ustawiony na pomiar częstotliwości. Bramkowanie 1 sekunda, wejście 10 MHz, podamy sygnał i mamy kilohertz. Zwiększmy do 10 kHz. Bramkowanie jednosekundowe. 1, 100, 1000, przepraszam, 1, 1, 10, 100, 1000, 10 tysięcy. 110 tysięcy. To jest niedokładność generatora funkcji. To jest miernik prosty do bólu. Ma trzy układy scalone tylko. Ma mikroprocesor, wzmacniacz i preskaler. Brakuje mu niestety wyświetlania, że mamy w megahercach, w kilohercach pomiar, czy mikrosekundy, nanosekundy do pomiaru okresu sygnału. Dlatego trzeba trochę pomyśleć przy tym mierniku. Mamy sygnał 10 mikrosekund, okres, czyli wychodzi, że tu przed przecinkiem mamy mikrosekundy, po przecinku nanosekundy. Dajmy mu 1 MHz.
To jest niedoskonałość generatora funkcji. Generator funkcji jest podpięty do zewnętrznego generatora taktującego sygnał 10 MHz TTXT CXO, ale też jest ten generator niedokładny w miarę, więc ten wynik troszkę tam sobie pływa, ale to nam nie przeszkadza. Mamy pomiar funkcji, mamy funkcję pomiar częstotliwości. To jest test. Poczekaj, może coś się zmieni. To jest test. Ustawmy sobie na jedną sekundę bramkowanie. Dajmy mu 1 Hz. To jest zliczanie impulsów. 1 Hz. Możemy zresetować. Miernik jest prosty, powiedziałem, mikroprocesorek, wzmacniacz i preskaler. Trzy układy scalone, kilka tranzystorów, 8 wyświetlaczy. Zaraz zaprezentuję jego budowę. Teraz 100 Hz. Ładnie liczy impulsy. To zajrzyjmy do wnętrza. No go kupiłem właśnie z ciekawości, co kryje wnętrze. A wnętrze kryje... Ja tu odsunę się. O. Mikroprocesor. Tu jest generator kwarcowy i kondensator trymer do regulacji częstotliwości pracy generatora taktującego. Tu mamy preskaler, wzmacniacz, kilka tranzystorów, 8 tranzystorów do sterowania 8 wyświetlaczami, też ma w multiplexerze, jeśli dobrze pamiętam nazwę, zasilacz 5V.
I oto cały miernik. Teraz filmuję z ręki. O, trzęsie się kamera. Wróćmy do 1 Hz. Zresetujmy. I możemy sobie zliczać jakieś impulsy. Bardzo fajna funkcja. Sygnał zanikł. Odłączyłem. Dalej zlicza. Czyli mamy licznik. Zmieńmy wejście na wejście 200 MHz. No to jakieś nam wyskoczyło gwałtownie. To nas nie interesuje. Tutaj nie wiem, o co chodzi. Częstotliwość. I wybadajmy, o co chodzi. Mamy 1 Hz, dajmy mu 1 MHz. Czyli jest nadal za nisko. 8, 9. Bo mi się ręka trzęsie, bardzo przepraszam za to. 9, 10 MHz, 15 MHz, 25 MHz, 100, 1000, 10, 100, milion, 10 milionów. Możemy zresetować. No mówię, prosty mierniczek. Z ciekawości go kupiłem, nikt go nie chciał kupić. Przypadło mi go kupić. 60 zł to nie majątek. A zaspokoiłem ciekawość jego budowy. O tak wygląda w tej okazałości. To jest układ scalony. Można sobie zobaczyć jego oznaczenie. Wyspecjalizowany licznik częstotliwości. Zarazem układ sterowania wyświetlaczami.
Jest. I to tyle w tym filmiku. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli ktoś go obejrzał, to dziękuję mu za to. Komentarze mile widziane. I do następnego razu. Cześć.